Witam serdecznie, zapraszam na kolejny, czwarty odcinek z serii Partnerka aktywnie wabi facetów. Zaczynamy punkt piąty, arabski. Spotyka się na randki z facetami, czyli kobieta bierze walidację w ten sposób, atencję, uzyskuje atencję, uzyskuje dopaminę z tego, że spotyka się na randki z facetami. I teraz najbardziej powszechny schemat rozwoju tej sytuacji, który po prostu pojawia się w moich rozmowach z ojcami i dotyczy, podkreślam, mężatek, kobiet w stałych związkach, podczas rozwodu, gdzie już taki rozpad następuje pożycia małżeńskiego, i rozwódek, które jakby odreagowują po małżeństwie. No to schemat jest następujący. Po 10-14 latach małżeństwa na przykład, albo stałego związku, ona stwierdza, że nie jest szczęśliwa, czegoś jej brakuje. Tutaj zamiast obowiązku, że przysięga małżeńska to jest taka na wieki wiążąca przed Bogiem, to nie, ona nie jest szczęśliwa. Tu nie chodzi o jakiś obowiązek, wychowanie dzieci. Priorytetem nie są dzieci, nie są rodzina czy coś, tylko jej emocje. Ona nie czuje się szczęśliwa, czegoś jej brakuje w tym związku. No, nie ma tych motylków, a po prostu wynika to z tego, omawiałem w którymś z odcinków, że satysfakcja spożycia małżeńskiego u mężczyzn rośnie w związku, jakby im bardziej pewni są partnerki, tym bardziej satysfakcja rośnie. Natomiast u kobiet maleje, bo kobiety po prostu jakby są zaprogramowane do tego, żeby wprowadzać różnorodność genetyczną i zmieniać partnerów. Mówiłem, że są badania genetyczne, że nasi przodkowie w czasach pierwotnych, no to kobiety żyły z mężczyzną około 5 lat i miały 4 partnerów podczas swojego życia i rodziły 4 dzieci. Nie? Około tak. I nie ma tych motelków, malejąca satysfakcja z keksu jest i ona nie czuje się kochana. No i koleżanki jej mówią, słuchaj, weź sprawę we własne ręce, szukaj swojego szczęścia. No i oczywiście jest to męża wina, nie? Bo on nie zabawił, nie robił fikołków, nie skakał, nie obsypywał złotem pieniędzmi, nie obwieszał diamentami i perłami, nie? Nie ubierał w atłasy, nie? Nie woził do Dubaju, do Burj Khalifa, gdzie tam na samej górze apartamenty są, nie? To jest zawsze jego wina, nie? Tu nie ma tej przyjemności po prostu, nie? Czyli jest wytłumaczenie, jest elegancko. I teraz zależy, na kogo kobiety trafią, bo jest dużo facetów, którzy kłusują na mężatki, bo to jest taki, że tak powiem, łatwa zwierzyna do upolowania, bo wiedzą, że one są i umieją poprowadzić. I to takich nazywamy mistrzowie uwodzenia, mistrzowie podrywu, pick-up artist. I teraz bardzo się zdziwicie, ale z rozmów z moich z kobietami, którzy kręcą się w tych środowiskach, to jest tak, że najbardziej wartościowi to są faceci żonaci.
Także jak żona wam zaczyna chodzić bokami, to ja wam daję wskazówkę, że kobiety mówią, że najlepszy wybór na kochanka, na spotykanie się na randki i w ogóle to jest żonaty facet. Najlepszy wybór. Na żonatym się nie poślizgniesz. Jeżeli jej się podoba, to znaczy, że w głowie ma tak poustawione, umie całą sprawę ogarnąć, że ten związek będzie trwał. Natomiast poza jeżeli faceci są nieżonaci, nie w stałych związkach, to naprawdę może mieć wygląd, ale potem to się okazuje katastrofa w prowadzeniu związku, w podejściu do kobiet i tak dalej. Zaraz będę to omawiał. No i skrypt tych żonatych facetów to jest zawsze taki sam. Zostawię ją, czyli żonę, czyli on się wdaje w romans z jakąś dziewczyną. Czwartą, piątą, siódmą w swoim małżeństwie, bo tak małżeństwa trwają jego na przykład 15 lat, a tam te romanse trwają tak 2, maksymalnie 3 lata, czyli do 15 lat jak zaczął, no to już ma 3, 4, 5 kochanek już miał i każdy mówi ten sam skrypt, żeby nie psuć atmosfery. Nie można psuć atmosfery, trzeba troszeczkę może nie mówić prawdy. I to jest tak, że zostawię ją, znaczy swoją żonę, tak? Że mówi takie plany, będziemy razem, przed nami świetlana przyszłość. Jaka tam przyszłość? On tam po prostu to jest jego odskocznia, która odświeża mu małżeństwo, nie? Mistrzowie, zostawię ją, nasze małżeństwo to fikcja, znaczy jego małżeństwo to fikcja, tak? Że tego, że... Ale nie mówi, że się rozwiedzie, tylko mówi, że jest z nią nieszczęśliwy i tak dalej. I puszcza takie teksty, które dla faceta znaczą <laughs> tak, że chcecie przechrobotać, a w małżeństwa nie chce wyjść. Natomiast kobiety słyszą co innego. Ona słyszy swoją nadzieję i to jest coś takiego, że ona słyszy, on się z nią rozwiedzie, ja go zmienię, ja go zmienię, on się z nią rozwiedzie, będzie ze mną. Czy ona jest głupia? Przecież to już by był czwartym, piątym, szóstym, siódmym małżeństwie. Nie kupuje się browaru, jak chcesz się napić piwa, nie kupuje się krowy, jak chcesz się napić mleka. To jest prosta sprawa, tak? <laughs> Przeważnie żonaci. I to jest właśnie żonaci najlepiej prowadzą te takie rzeczy, nie? Zostawię ją, nasze małżeństwo to fikcja. No i opowieści, jaka ona straszna tam jest, ale rzadko popuszcza, tylko że to małżeństwo moje, facet mówi, ten kochanek, który randkuje często od początku, może później to mówi, że ma żonę, ale czy coś, ale mówi, że po prostu, że tak opowiada o tym swoim małżeństwie w małym skrócie, że tam nie ma szansy, żeby ono przetrwało, tak? No. I teraz romans. I się zaczyna romans. I oni prowadzą, żonaci faceci, którzy po prostu już nie pierwszy romans w życiu prowadzili, to wiozą kobietę w te same sprawdzone miejsca, do tych samych hoteli, stąd te takie żarciki, że witamy pana ponownie, nie, i tak dalej, ale to obsługa hotelowa wie, że czegoś takiego nie można, nawet słyszałem w instrukcji, to jest tak napisane, że jak przychodzi z jakąś kobietą, to nie witamy pana ponownie, tak <laughs> mówi, tylko i po prostu on, mężczyźni żonaci prowadzą te romanse, czyli mówimy o randkach, zależy na kogo twoja panna trafi, może trafi na, jeżeli trafi na żonatego faceta, no to jest bardzo duża szansa, że z tego będzie romans, bo faceci to umieją, żonaci prowadzą te romanse, tak? I teraz romanse to się odbywają tak, że po prostu trwa to 2-3 lata, po czym następuje takie samo znudzenie jak w związku z mężem, czyli ona jest z mężem, się z nim znudziła, potem jest z kochankiem i też się nim nudzi, ale sobie tłumaczy to tak, że ona nie chce niszczyć mu małżeństwa. Nie? I dlatego się rozeszli. A on to tak, jak ona zaczyna się nudzić, on też już zaczyna mieć dosyć może tych nagabywania o to rozejście, potem mówi, że no nie będę teraz robił, bo budujemy dom, tak, rozwodzą się, budujemy dom, nie będę teraz robił, bo dziecko idzie do liceum, nie będę robił, to jest właśnie bardzo dobre miejsce, dobry moment, żeby się rozejść, nie? To mówi, że to daje dużo argumentów, że nie teraz, nie teraz, nie teraz i to tak zaczyna zasychać jak strupek, no i później ten strupek odpada i kobieta mówi sobie, moralnie sobie tłumaczy to tak, te rozmowy to mnie zabijają po prostu z kobietami, nie? Że oczywiście kamienna pokerowa twarz i ona mówi, że nie chciałam niszczyć jego małżeństwa. Nie chciałam niszczyć nie jego, tylko nie chciałam niszczyć małżeństwa i zabierać dzieciom ojca. A od początku 2 lata, jak się z nim umawiała i czytała, to jakoś nie było tej refleksji, nie? Ale ona taka wychodzi jako taka, wiesz, Joanna d'Arc, taką wręcz z aureolą na tak zawsze jest, ja nie wiem. To taki dar chyba, może tak płciowo przypisany. Teraz tak, jeżeli chodzi o randkowanie, ja byś chciał oceniać ryzyko po prostu dla swojego związku, no to jeżeli to tak najbardziej niebezpieczni są żonaci faceci, żebyś czasem nie miał w swoim otoczeniu takiego gościa, który po prostu ci przystrzeliwuje rogi z boczku i jeszcze udaje twojego kolegę, nie? Bo z Irkiem rozmawiając, to nie ma żadnej solidarności. Wiecie co, to chyba było w czasach, jak były pojedynki i wykryłeś, że twój najlepszy kolega po prostu z twoją małżonką, no to zapraszałeś go na pojedynek i jak taki pan na przykład miał 5 kochanek i 5 pojedynków, no to któregoś w końcu nie przeżył i to była jakaś metoda kontroli. Natomiast teraz nie ma żadnej solidarności wśród mężczyzn i musisz też patrzeć prawo, lewo, jak to jest z tego, bo ja pamiętam taką sytuację, jak byłem dzieckiem, że był jakiś taki pan, który się pojawił, był bardzo fajną duszą towarzystwa i w końcu po prostu został wyrzucony z towarzystwa, bo tam za dużo się działo poza związkami z nim, nie? I następny, co omawiam, nieżonaci faceci. No to nieżonaci faceci to są zdziwaczali kawalerowie, często bez żadnego doświadczenia w czytaniu Pana Tadeusza albo w minimalnym doświadczeniem.
Panie mówią, że oni nie widzą oznak gotowości do czytania, czyli ona jest gotowa, gorąca i tak dalej, on opowiada na przykład z pasją, ona już się nudzi na kolacji i chciałaby być zabrana, bo akurat zebrało jej się na czytanie literatury, jest w romantycznym nastroju, on opowiada z pasją o tym, jak wędkuje, jakie przynęty zakłada na haczyk. Nie, to mówią, nie widzą oznak gotowości do czytania. Faceci tacy, zdziwaczali. Mają tragiczny flirt, no mówię o opowiadanie kobiecie na przykład o wymianie oleju w samochodzie, albo jakie opony dobrałeś, albo na przykład jakiego robaka zakładasz na haczyk, albo jakie elektronarzędzie kupujesz, to to jest słabe naprawdę, to słabe i oni mają bardzo słaby flirt, mimo że mogą być czasem wysocy, przystojni i tak dalej, to zdziwaczali kawalerowie i słabe atrakcje, nie znają restauracji, nie wiedzą, jak się zachowywać, kompletnie nie mają pojęcia, jak kobietę zabawić, zapewnić jej atrakcję i nie prowadzą do łóżka wtedy, kiedy trzeba, tylko po prostu jakoś tak to jest, no nie prowadzą romansu tak jak trzeba, tak, czyli że generalnie nieżonaci kawalerowie, co by się wydawało, że rozwódkom to się najbardziej powinni podobać, to tak nie jest. Po prostu tak nie jest. To jest dolna, to już taka jest desperacja by musiała być, nie? Chyba że jest bogaty i można się ożenić z jego kontem, nie? Rozwodnicy. Teraz tak odnośnie opinii rozwodników, nie? To mówię, podkreślam, że żonaci faceci w stałych związkach to są wyluzowani, oni też stresu nie mają, jak mi nie wyjdzie teraz, to pójdę do domu i mam na gotowo, też nie. No to rozwodnicy, no to często są rozbici psychicznie. Wiecie, jakie u nas są rozwody? To 3-4 lata wyjęte z życiorysu, 3-4 lata zbierania się do kupy, czyli około 6 lat rozbity jesteś psychicznie po rozwodzie, jak normalnie po wojnie, to stres jest taki PSD, stres pourazowy, to taki sam jest po rozwodzie, jak i po jakimś <laughs> konflikcie zbrojnym i gonienie się w okopach z karabinkami z przeciwnikiem i obrzucanie się granatami i czekanie, czy z nieba spadnie ci pocisk moździerzowy. To oni są po prostu rozbici psychicznie, rozwodem, alienacją. Na przykład tam taka akcja, że panna mi jedna opowiadała, że rozpłakał jej się przy stoliku, nie? Facet po prostu wszystko było normalnie, ale środków uspokajających, które brał, to nie mógł łączyć z alkoholem i ta kombinacja, jeszcze wypił sobie piwo, to spowodowała, że się jej rozpłakał, zaczął jej tam żale wylewać. No to jest, kobiety po to chodzą na randkę, żeby faceta niańczyć i robić mu terapię, nie? I żeby on tam, wiesz, się wypłakiwał, to też fajnie musi wyglądać. Jest kobieta jakaś zszokowana, gościu płacze i tam coś opowiada. No super, nie? Czyli rozwodnicy. No i opowiadają w kółko tematy o rozwodzie i o utrudnieniu kontaktu z dziećmi. Fascynujące tematy dla kobiet, naprawdę. Następne, jakie spotyka się randki z facetami, to są gastrorandki, ale nie sądzę, żeby kobieta, jeżeli jesteś z nią w związku, to ona chodziła z kimś na gastrorandki. Chyba raczej ciebie będzie naciągać. No ale gastrorandki to No nie, no raczej nie wchodzą w grę. Pamiętajcie, że gastrorandka, jak was panna chce z nią na ciastko iść na kawę i ją poznać, czy jest wariatka w środku, czy nie, i ona cię ciągnie na kilkaset złotych wydatki i na przykład pyta cię, to jedziemy zjeść czy nie, albo głodna jestem, nic nie jadłam, to jej chodzi o jedzenie, nie o ciebie. A ty to tylko masz przynieść kartę, żeby za to zapłacić, nie? I teraz tak, jeden z niebezpieczniejszych kochanków, jedna z niebezpieczniejszych pokus, jaka stoi na drodze twojej myszki, to jest kochanek w pracy, tak? To obejmuje mężatki, rozwódki, rozwiedzione, praktykantki też. No to przeważnie jest to recydywista, kolega z biura, często szef, który wprowadza kobietę, jeżeli chodzi o praktykantki, to po prostu wprowadza w dorosłość, bym powiedział, i ubogaca wiedzę, no i ma w tym biegłość. To jest praktyk recydywista. Uważam, że jest bardzo niebezpieczny i mało która kobieta jest w stanie mu się oprzeć. Przeważnie, że to są też przystojni faceci, wysocy, mają stanowisko, mają władzę i tutaj bardzo niebezpieczne są, jeżeli on zagnie parol sobie na twoją pannę, to są wspólne podróże służbowe. I jeżeli panna jest ci wierna i po prostu to może jakoś się obroni, ale no generalnie zagrożenie jest dosyć duże, bym oceniał, tak? I są to ludzie biegli w sztuce, wiecie, fluktuacje w firmach, bo wam się wydawało, że tak, on się z tą pojedzie na podróż służbową, tą, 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 tą i po prostu wyczerpie to całe towarzystwo. Nie. Fluktuacje w firmie, o ile pamiętam, no to z kadrową rozmawiałem z działem kadr, to z taką dziewczyną mi się wygadała, to po prostu mówi, że 15% fluktuacji to jest, to co 8 lat się cały skład zmienia. Rozumiecie, o co chodzi? Czyli on, jeżeli jakiś ma romans w pracy, to po prostu przez 8 lat jest, po 8 latach już tego zestawu ludzi nie ma. Wszyscy się właściwie pozmieniali, oprócz takich ludzi, co tkwią w firmie. Jest wypalenie zawodowe po około 7 latach i te panie odchodzą i on następne romanse, następne romanse, następne romanse. Nie? To taki recydywista kolega z pracy. Bardzo niebezpieczne. Biegły w sztuce daje kobiecie to, czego nie ma w domu. I on ma wysoki status społeczny, wie jak prowadzić i tak dalej. Jeżeli ci kobieta zacznie w domu opowiadać o fascynującym kobiecie, fascynującym koledze z pracy, no to troszeczkę może być tutaj ryzykownie. Chciałbym też powiedzieć, że ja uważam osobiście, jest takie ruskie powiedzenie, gdzie żywiosz, nie jebiosz. Ja na przykład w pracy Sobie nie robię, bo jak się kobietę uwiedzie, i to tata mi opowiadał, i się po prostu porzuci w pracy, no to masz takiego wroga, że będzie pod tobą kopać. Chyba że jakiś romans by był, mi się wydaje, ja uważam, że tutaj taki romansik w pracy to właśnie taki jest specjalista, szef, któremu, wiesz, szefa nie wyrzucić z roboty, bo to jest jego firma, nie? Szef, kierownik wysokiego statusu, ktoś z rodziny czy coś takiego, oni się, mi się wydaje, bawią się w takie podrywanie i takie flirciki w pracy. No i mówię, że są to dosyć rzeczy, zagrożenie dla twojego związku jest tam po prostu duże. Siódmy odcinek, kolejny odcinek to będzie odcinek piąty, czyli kolejny, to będzie ona eksploruje, poznaje siebie i pomówimy o tym, jak kobiety po, wydałoby się, wielu latach związku, małżeństwa, to czego one jeszcze mogą się nauczyć? Co jeszcze może je spotkać ciekawego, co przez 15 lat małżeństwa je nie spotkało. Zapraszam na kolejny, piąty odcinek. Pozdrawiam serdecznie. Pamiętajcie zostawić łapkę, polubienie i jeżeli możecie, to rozpowszechniać ten kanał, polecać innym.